WalkersWorld.com. Waka Waka Ali.
I tell you where it's from. Africa. That's from where Ebola comes. West Side. It hides in the suitcase. 2 days later, it lands in USA. I get it from my girlfriend and give it to my dad. I catch it on the subway and leave it in the cab. I eat it at Subway, drink it at Starbucks. Ebola's everywhere and I give no fucks. They scared, it's bad. Ebola's gonna kill us all dead.
Witam w kolejnym odcinku z ekspieniem ProLykana. W tym odcinku dobijaliśmy 107 poziom na Lykanie. Tutaj expi sobie Małp z jego żoneczką. To dziwo sobie na początku nie ksujemy, ale to oczywiście jest tylko początek. Zawsze sksuliśmy wszystko, genki i wszystkie duperele. Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie ogółem. Wyszło chwilowo spokojnie. Poobijamy metiny, każdy doby z jakiego metina dopadł. Aż do czasu. Ekspiłem 7-6 godzin na Lykanie. Bardzo przyjemnie się expi ten 107 poziom, do 110 jakoś zleci. Potem pewnie górka się zrobi. I tak. Ubiliśmy metka. Małps to ubił metka i co? Od razu się na mnie rzuca. O to nie wiedział, bo na co się porywa. Więc od razu mu <coughs> przypierdzieliłem, ale uciekł mi lekko. No trochę musiałem go... O, tu nie trafiłem. Powiem wam, że Lykan bez wszystkich skilli na P jest bardzo potężną postacią z bronią na 9-0. Wystarczy mi, żeby się zabawiać z każdym żółtym po kolei. Teraz to jego żoneczka będzie uciekać po całej mapce. Nie, jak dopadnie dobrze, to na dwa skille każdą postać wdziela. Tu poszedł strzał. Lecz małp zdążył uciec. No i co teraz wam dodać? Czemu postanowiłem expić? Bo się w sumie trochę chciałem te zaranki poużywać. Użyłem już praktycznie wszystkie zaranki i jest bardzo fajnie. Nie ma co, trzeba expić dalej. Trzeba coś porobić, znaczy, żeby się nie zostać w tyle. <coughs> Więc naprawdę fajnie, że wbiłem ten poziom, jestem zadowolony. Fajna zabawa jeszcze z Mausem na lewerze, jak zwykle jakiś żółty musi wparować mi na level. I tak to wyglądało. I teraz kolejna potyczka z Mausem.
To ja sobie, jak mówię sobie dwóch na jednego, to zawołam kolegę. Ale kolega jeszcze coś się nie zdążył nawet hitnąć ich. No nic. Teraz jeszcze jedno starcie z małpcem i jeszcze kolega zdąży tam walnąć czegoś i tyle w temacie. Nie będziemy kiwać, ale nie dali rady. Na razie, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.